Odmawiajcie tę modlitwę do końca, aby otrzymać pilny cud za wstawiennictwem Matki Bożej od Niemożliwych. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Matka Boża od Niemożliwych jest niewyczerpanym źródłem nadziei i pocieszenia dla milionów ludzi na całym świecie. Jej pobożność jest naprawdę wyjątkowa, gdyż ci, którzy z wiarą ją wzywali, zwłaszcza w chwilach największych trudności, doświadczyli łaski zaskakującej i szybkiej odpowiedzi na ich prośby. Siła wstawiennictwa Matki Bożej od Niemożliwych jest nieporównywalna i dlatego, jeśli stoisz przed problemem, który wydaje się niemożliwy do rozwiązania, możesz być pewien, że dzięki łasce Najświętszej Dziewicy Twoja modlitwa zostanie wysłuchana i wysłuchana w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem i dużą wiarą. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: Matka Boża od rzeczy niemożliwych, dokonaj cudu w moim życiu. Amen. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić głęboką wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla Ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Rozpocznijmy modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O ukochana Matko, Matko Boża od Niemożliwych, jesteś królową aniołów, orędowniczką grzeszników, bezpiecznym schronieniem dla dusz cierpiących i pocieszycielką płaczących. Pod Twoim świętym płaszczem znajduję przyjęcie i nadzieję.
W Twoich ramionach pokładam ufność, wiarę i błagania, bo wiem, że Twoje wstawiennictwo u Twojego umiłowanego Syna Jezusa jest źródłem cudów i rozwiązań najtrudniejszych spraw. Zwracam się do Ciebie w tej chwili udręki, bo wiem, że nie opuszczasz tych, którzy ufają Twojej dobroci. Matko Najświętsza, przychodzę do Ciebie z pokornym sercem i proszę, abyś skierował swoje miłosierne spojrzenie na mnie i moją sprawę. Jesteś obrońcą cierpiących i opiekunem tych, którzy szukają Twojej pomocy. Dlatego proszę Cię z całą wiarą w sercu, wstawiaj się za mną, Matko Boża od niemożliwych, w tej sytuacji, która mnie dzisiaj dotyka. Wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, bo moc Twojego wstawiennictwa dotyka serca Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. On, który dokonał tak wielu cudów na ziemi, odpowiada także na wasze błagania na rzecz waszych dzieci. Matko Boża, wstawiaj się za mną u Twojego umiłowanego Syna, aby udzielił mi łask, których tak potrzebuję. W tej trudnej chwili oddaję w Twoje ręce moją sprawę, która dla ludzi wydaje się niemożliwa, ale dzięki Twojej potężnej interwencji może zostać przekształcona. Proszę Cię, droga Matko, trzymaj z daleka ode mnie i mojej rodziny wszelkie zło, wszelkie choroby, wszelkie udręki i wszelkie cierpienia. Niech Twoje boskie światło otoczy nas, przynosząc ochronę, pogodę ducha i pokój. Święta Dziewico, wiem, że Twoja dobroć jest nieskończona i że Twoje wstawiennictwo ma moc przemieniać najtrudniejsze sytuacje. Jesteście pocieszeniem dla tych, którzy płaczą, siłą dla tych, którzy czują się słabi i nadzieją dla tych, którzy stracili serce. Dlatego przychodzę do Was z wiarą i ufnością, prosząc o pomoc w pokonaniu tej niemożliwej sytuacji. W pełni ufam Twojej zdolności czynienia cudów, leczenia ran ciała i duszy, niesienia radości tam, gdzie jest smutek i przemieniania rozpaczy w nadzieję.
Matko Boża od Niemożliwych, proszę Cię, abyś prowadziła moje życie i życie moich bliskich drogą cnoty i łaski. Uwolnij nas od niebezpieczeństw, które nas otaczają, chroń nas od pokus, które oddalają nas od Boga i daj nam mądrość, abyśmy mogli zawsze podejmować właściwe decyzje. Niech Twoja matczyna miłość nas otacza i umacnia, abyśmy z odwagą i wiarą stawiali czoła przeciwnościom losu. Droga mamo, w Twoje ręce oddaję nie tylko moje problemy, ale i moje serce, abyś mogła je przemienić zgodnie z wolą Bożą. Pomóż mi wzrastać w wierze, nadziei i miłości, abym każdego dnia mógł być lepszym człowiekiem. Naucz mnie całkowicie ufać Bogu nawet w najtrudniejszych sytuacjach i rozpoznawać znaki Jego obecności w moim życiu. Proszę także, Matko Boża od Niemożliwych, abyś otoczyła opieką i błogosławieństwem wszystkich, którzy się do Ciebie zwracają. Niech żadne z Twoich dzieci nie czuje się bezradne ani samotne, ale niech każdy odczuje Twoją kochającą obecność w swoim życiu. Niech Twoja siła, Twoja mądrość i Twoje miłosierdzie inspirują wszystkich do podążania drogą cnoty, dobroci i wiary. O niepokalana Dziewico, dziękuję Ci za wszystko, co uczyniłaś dla mnie i mojej rodziny. Za wszystkie chwile, w których mnie pocieszałeś, za wszystkie łaski, które już otrzymałem i za Twoją stałą obecność w moim życiu. Nawet w trudnościach czuję Twoją kochającą dłoń, która mnie prowadzi i chroni. Wiem, że nadal będziecie się za mną wstawiać, błogosławiąc moje życie i chroniąc moją rodzinę przed wszelkim złem. Matko Święta, ufam Twojej zdolności przekształcenia niemożliwego w możliwe, wniesienia światła tam, gdzie panuje ciemność, odnowienia nadziei i uzdrowienia zranionych serc. Dlatego przychodzę do Was z pokorą i pobożnością, prosząc o wstawiennictwo za mną w tej sprawie, która tak bardzo mnie dotyczy.
Oddaję w Twoje ręce nie tylko moją prośbę, ale także moje życie, moje wybory i moje ścieżki. Matka Boża od Niemożliwych, Ty, która jesteś ucieczką cierpiących, siłą tych, którzy czują się słabi i nadzieją tych, którzy stracili serce, czuwaj nade mną i wszystkimi, którzy wzywają Cię z wiarą. Niech Twoja obecność w naszym życiu będzie źródłem siły, odwagi i odnowy. Naucz nas być lepszymi, bardziej cierpliwymi, hojnymi i bardziej ufnymi w Bożą opatrzność. Droga Matko, udziel nam łaski odczuwania Twojej obecności w każdej chwili, rozpoznawania Twojego wstawiennictwa w naszym życiu i całkowitego zaufania Twojej dobroci. Niech Twoje boskie światło oświeca nasze ścieżki i niech Twoja ochrona towarzyszy nam przez cały czas. Nawet gdy trudności wydają się nie do pokonania, pomaga nam zachować wiarę, odwagę i nadzieję. Matko Boża, Królowo Aniołów i Pocieszycielko smutnych, oddaję Ci moją sprawę, moje życie i moje serce. Proszę, abyś nadal mnie prowadził, chronił i wstawiał się za mną u Twojego Syna Jezusa. Wiem, że z Twoją pomocą wszystko zostanie rozwiązane najlepiej, jak to możliwe, zgodnie z wolą Bożą. Matko Boża od Niemożliwych, módl się za nami. Wstawiaj się u Jezusa za mną i za wszystkimi swoimi dziećmi, które zwracają się do Ciebie. Niech Twoje wstawiennictwo nas umacnia, inspiruje i prowadzi na drogę zbawienia. O Matko Miłosierdzia, Twoja obecność w naszym życiu jest latarnią nadziei i pocieszenia pośród burz. Ty, która jesteś Matką Boga, odzianą w chwałę i czystość, Twoje wstawiennictwo jest tak potężne, że dociera do serca Jezusa, dotykając Go tą samą miłością, z jaką zrodził się w Twoim świętym łonie. Dlatego w rozpaczy i słabości serca zwracam się do Ciebie, Pani od Niemożliwych, z tą prośbą, którą niosę z wielką wiarą i potrzebą. Znasz głębię mojego bólu i udręki, która przenika moją duszę. Znasz wyzwania, przed którymi stoję, bitwy, które wydają się przerastać moje siły i wątpliwości, które czasami wstrząsają moją wiarą.
Ale wiesz też, że pokładam w Tobie ufność, bo Twoja dobroć jest nieskończona, a Twoja macierzyńska miłość jest odbiciem miłości Bożej. Matko Boża od Niemożliwych, przychodzę prosić nie tylko za siebie, ale także za otaczających mnie ludzi i za wszystkich, którzy stoją w obliczu trudności pozornie nie do pokonania. Często czujemy się, jakbyśmy byli sami w swoich zmaganiach, ale Twoja obecność przypomina nam, że nigdy nie jesteśmy bezradni. Idziesz z nami, trzymając nas za ręce i oświetlając nam drogę, nawet gdy wydaje się, że dominuje ciemność. Droga mamo, naucz mnie cierpliwie czekać na Boże plany. Wiem, że Bóg ma plan dla mojego życia, ale niepokój i strach często budzą we mnie wątpliwości. Proszę Cię w Twojej nieskończonej mądrości, abyś pomógł mi zrozumieć, że wszystko dzieje się we właściwym czasie i że Boża opatrzność nigdy nie zawodzi. Obym w pełni zaufał Bogu, tak jak Ty, gdy odpowiedziałeś tak na zapowiedź anioła Gabriela. Wstawiaj się, Matko, za chorymi, za cierpiących, za samotnych, za tych, którzy stracili nadzieję. Dotyka zatwardziałych serc, leczy rany ciała i duszy, przynosi pojednanie tam, gdzie są podziały. Proszę, aby Twoje światło dotarło do tych, którzy są zagubieni, tych, którzy czują się opuszczeni i tych, którzy dźwigają ciężkie brzemiona. Niech każdy poczuje Twoje pełne miłości objęcie i znajdzie w Tobie bezpieczną przystań. Matko Boża od Niemożliwych, niech Twoja miłość natchnie mnie odwagą do stawienia czoła wyzwaniom. Niech Twoja siła doda mi otuchy, abym się nie poddawał, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Niech Twoje wstawiennictwo pomoże mi przemienić moje lęki w pewność siebie, moje wątpliwości w wiarę, a moje słabości w siłę. Nie pozwól mi stracić nadziei, bo wiem, że Twoja obecność w moim życiu daje pewność, że nigdy nie jestem sam.
Proszę Cię, ukochana Matko, abyś pobłogosławiła także wszystkich wokół mnie, moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkich, którzy mnie mocno kochają. Niech w naszych domach zapanuje harmonia, niech pokój będzie podstawą naszych relacji i niech miłość będzie nas jednoczyć w każdym czasie. Chroń nas od wszelkiego zła, od wszelkich niebezpieczeństw, od wszelkich chorób i od wszelkich negatywnych wpływów, które mogłyby trzymać nas z dala od Boga. Matko dobroci, Twoje życie było przykładem poświęcenia, pokory i wiary. Niech uczę się od Ciebie posłuszeństwa woli Bożej, przyjmowania wyzwań życia ze spokojem i ufności, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Bóg ma kontrolę. Niech Twoja czystość inspiruje moje myśli, słowa i czyny, abym mógł żyć w sposób godny i miły w oczach Ojca. Matko niemożliwa, wiem, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Jesteś matką, która nigdy nie opuszcza, która nigdy nie opuszcza, która zawsze przyjmuje. Nawet w najciemniejsze noce duszy Twoje światło świeci jak latarnia nadziei. Dlatego przychodzę do Ciebie z całą ufnością, przekazując Ci moje zmartwienia, moje bóle i moje marzenia. Wiem, że za Twoim wstawiennictwem wszystko można o. Matko Święta, udziel mi łaski uznania i wdzięczności za otrzymane już błogosławieństwa. Wiele razy w pośpiechu i niepokoju zapominam rozpoznać wszystko, co Bóg już dla mnie zrobił. Pomaga mi być bardziej wdzięcznym, cierpliwym i bardziej ufającym Bożej miłości. Spraw, abym każdy dzień przeżywał z sercem pełnym nadziei, wiedząc, że Twoje wstawiennictwo jest mostem, który łączy mnie z sercem Jezusa. Droga Matko od niemożliwych, chroń szczególnie najsłabszych, dzieci, osoby starsze, biednych i chorych. Niech każdy znajdzie w Tobie kochającą matkę, która troszczy się, chroni i zaopatruje. Niech Twoja obecność przyniesie pocieszenie cierpiącym i nadzieję tym, którzy utracili wiarę. I na koniec, droga Matko, proszę Cię, abyś przygotowała moje serce na ostateczne spotkanie z Bogiem.
Niech u kresu mojej ziemskiej wędrówki będę mógł kontemplować oblicze Boga i dołączyć do chóru aniołów w wiecznej chwały. Niech przez zasługi Twojego najczystszego dziewictwa i drogocennej krwi Twojego Syna Jezusa osiągnę życie wieczne i dostąpię chwały niebieskiej. Na razie powierzam moją sprawę, moje życie i moje serce w Twoje ręce. Proszę, abyś nadal mnie prowadził, chronił i wstawiał się za mną u swojego Syna. Wiem, że z Twoją pomocą wszystko zostanie rozwiązane zgodnie z wolą Bożą. Dlatego zanoszę do Ciebie tę modlitwę z wiarą, nadzieją i miłością, mając pewność, że Twoja dobroć nigdy mnie nie opuści. Matko Boża od Niemożliwych, módl się za nami. Amen. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, abyś mógł pomóc coraz większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei, która świeci na niebie YouTube, wskazując, że tego typu treści są dla Ciebie kluczowe i ważne, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczać Wam bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy tego typu. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że Matka Boża od Niemożliwych zawsze będzie z wami, chroniąc i prowadząc waszą ścieżkę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.